Cześć.
Cześć. Słuchaj, mam randkę. Muszę świetnie wyglądać.
Zobaczmy. Masz łupież. Zacznijmy od szamponu Head and Shoulders.
A co z moimi włosami?
Zaufaj mi, on nie tylko pomoże ci pozbyć się łupieżu. Dzięki Head and Shoulders twoje włosy będą tak wspaniałe jak nigdy przedtem. Udowodnijmy to. Połowę głowy umyję ci zwykłym szamponem, a drugą połowę szamponem Head and Shoulders. Po kilku myciach zwykłym szamponem,
Bez zmian. Wciąż mam łupież.
a po stronie mytej Head and Shoulders?
Łupież zniknął, a moje włosy wyglądają wspaniale.
Head and Shoulders ma podwójne działanie. Dzięki specjalnemu składnikowi pomaga pozbyć się łupieżu, a inne składniki sprawiają, że włosy wyglądają wspaniale.
Udało ci się. Będę miała cudowną randkę.
Dzięki Head and Shoulders.
Nowy szampon. Head and Shoulders. Pozbądź się łupieżu, miej wspaniałe włosy.